Jesse James, legendy Dzikiego Zachodu. Jesse James, czyli jeden z takich najbardziej znanych bohaterów Dzikiego Zachodu, którego legenda żyła już wtedy, kiedy on prowadził swój bandycki proceder, ale ta legenda oczywiście niewiele miała wspólnego z rzeczywistością. Jesse James urodził się 5 września 1847 roku w hrabstwie Clay w stanie Missouri i oczywiście był rewolwerowcem, bandytą, a początek jego, można powiedzieć, kariery to okres po wojnie secesyjnej. Natomiast w czasie wojny secesyjnej walczył w grupie po stronie konfederatów. Gdy wojna się zakończyła, postanowił wraz ze swoim bratem, który też z nim walczył w czasie wojny secesyjnej, oraz z kuzynami, postanowili zacząć rabować, kraść, a ich banda atakowała małe banki, dyliżanse, pociągi, sklepy. Wszędzie tam, gdzie można było coś zdobyć, wszędzie tam, gdzie można było w taki raczej łatwy sposób zarobić, tak to ujmijmy, oni się znajdowali. Oczywiście wcale nie jak w legendzie, nie były to napady bohaterskie, nie było tak, że zrabowane rzeczy, oczywiście zrabowane ludziom bogatym, oddawali ludziom biednym. Tak to nie było. To był oczywiście dobry PR, w rzeczywistości to byli zwykli przestępcy, zwykli bandyci, a ponieważ rabowali, atakowali w miejscu, gdzie te sympatie po stronie konfederatów nadal były bardzo, bardzo silne, to ludność przedstawiała ich w takich bardziej optymistycznych barwach. Tutaj musimy też pamiętać, że ta jego bardzo, bardzo długa kariera, te ponad 25 skutecznych napadów, no nie zawsze skutecznych, to wszystko było możliwe dzięki temu, że dosyć, że był raczej wspierany przez miejscową ludność, to również władze w jakiś specjalny, intensywny, dokładny sposób go nie ścigały. Ponieważ miał wsparcie tego, można powiedzieć, tych ludzi, którzy uważali, że właściwie jest po ich stronie, to nie był jakoś bardzo intensywnie ścigany. Na tyle nie był intensywnie ścigany, że bez większych problemów ożenił się w 1874 roku z Zereldą Mims. Miał z nią dwójkę dzieci. Wcale to nie kolidowało z jego bandycką karierą. Oczywiście był cały czas ścigany, tam gdzie atakował, ludzie się bronili, ale to ściganie nie było tak mocne jak w przypadku innych przestępców. Już wtedy ta jego legenda żyła, już wtedy ludzie w dużej części uważali, że on nie jest bandytą, on nie jest przestępcą, tylko człowiekiem, który walczy w dobrej sprawie.
Niejako kontynuując tą swoją walkę z wojny secesyjnej. Ale na przykład w 1871 roku bankierzy wynajęli agencję detektywistyczną Pinkertona, która niestety przez wiele lat ścigała go, ale bezskutecznie. To między innymi ta agencja jest oskarżana o to, że kilka lat po tym, jak zaczęli go ścigać, jeden z jej przedstawicieli wrzucił bombę do jego domu, ale Jesse James wyszedł z tego bez szwanku. 7 września 1876 roku Jesse James miał bardzo wiele szczęścia, gdy w czasie ataku na pierwszy bank powszechny w Northfield tylko on ze swoim bratem uciekli. Z 8 osób, które zaatakowały ten bank, tylko ta dwójka uciekła. Reszta została albo zastrzelona, albo też złapana. W końcu od 1790 roku sytuacja się mocno zmieniła. Rozpoczął się taki prawdziwy proces szukania Jesse Jamesa. Tak wzięto się w sposób realny do roboty, wyznaczono wysoką nagrodę, najprawdopodobniej 10 tysięcy dolarów za złapanie lub też zastrzelenie Jesse'ego Jamesa. Zaczęto go po prostu ścigać i ta jego banda, ta jego grupa w oczach, można powiedzieć, stopniała. On już nie mógł w tak skuteczny sposób prowadzić swojego bandyckiego procederu. Ale pomimo tego, że tak wzięto się po prostu za ściganie go, za złapanie Jesse Jamesa, to nie było to takie proste, ponieważ on był na tyle sprytny, żeby uciekać ścigającym go ludziom. W końcu jednak został prawie sam. Razem z nim zostało dwóch braci Ford, Robert i Charlie. Tylko ich uważał za kogoś, komu można ufać, za kogoś, kogo można mieć obok siebie. Ale w rzeczywistości Robert był kimś, kto ma go złapać. Dlatego 3 kwietnia 1882 roku, zaraz po śniadaniu, gdy Jesse James nie miał przy sobie broni i po prostu odwrócił się plecami do Roberta, ten go zastrzelił, strzelając mu w tył głowy. Nie miał zamiaru go wcale łapać, nagroda i tak była taka sama, a nie chciał ryzykować walki. Jak to w legendzie, Robert Ford został uznany za kogoś, kto oczywiście dostał nagrodę, został uznany za kogoś, kto zrobił to w sposób niewłaściwy, ale taka wtedy była metoda, przestępca ścigany, więc można go było zastrzelić. Oczywiście tu pojawia się kolejna sprawa, ponieważ według Calamity Jane Jesse James wcale nie zginął. Tylko się ukrywa i twierdziła ona, że spotkała go w 1889 roku, porozmawiała z nim i ten stwierdził, że ujawni się, gdy skończy 100 lat. I w rzeczywistości jakaś osoba w latach 40. już XX wieku stwierdziła, że to on jest prawdziwym Jesse Jamesem, no ale to temat na inną historię. Oczywiście legenda Jesse'ego Jamesa powstała na takim stawianiu na sympatię konfederatów, na uciekanie przez wiele lat przed aresztowaniem, na tym, w jaki sposób zginął, na tym, że postrzegała go taka zwykła ludność za jakiegoś bohatera. On nie napadał biednych ludzi, ponieważ biednych ludzi się nie opłaca napadać. Napadał banki i bogatych. Wcale oczywiście tych pieniędzy nie rozdawał biednym, ale wśród takiej powszechnej społeczności był on uznawany za takiego zwykłego człowieka. Nie tyle zwykłego, tylko kogoś, kto wręcz przeciwnie, wspiera tych biednych. A rzeczywistość była całkowicie inna. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam na inne materiały dotyczące Dzikiego Zachodu, legend Dzikiego Zachodu. Ta seria będzie o wiele dłuższa. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.